Ręcznie wykonane bombki, choinki, stroiki, aniołki i wszelkiego rodzaju ozdoby świąteczne, a nawet świąteczne kartki. To wszystko można było zakupić podczas kiermaszu ozdób świątecznych, który po raz pierwszy odbył się na korytarzach Urzędu Gminy Sitkówka-Nowiny. Czy rękodzieło artystyczne cieszy się popularnością w dzisiejszych czasach?
Myślę, że nadal się cieszy popularnością. W zależności od tego, w jakim środowisku się znajdujemy, to ta popularność jest większa albo mniejsza, ale
Chętnie ludzie kupują tego typu wyroby?
na pewno bardzo się podobają, aczkolwiek ponieważ wymagają więcej pracy i są czasami może droższe od tych gotowych produktów w sklepie, no to trudniej je sprzedać, ale na pewno bardziej cieszą oko niż te sklepowe.
Jak podkreślano, tradycję robienia ozdób świątecznych należy podtrzymywać.
No, tak jak co roku tradycję podtrzymujemy ozdób świątecznych, aby ta tradycja trwała jak najdłużej, żeby nasze wnuki jeszcze i prawnuki też kontynuowały za nas. No, łańcuchy, bombki, teraz szyszki, jeżyki, bukieciki z szyszek, szyszeczki takie ozdobne, no taką bombeczki z cekinów. No i tak wszystko, co umiemy robić.
Podczas kiermaszu ozdób świątecznych zaprezentowali się artyści z gminy Sitkówka-Nowiny, wśród których znalazły się nowinianki, czyli panie z sekcji plastycznej Klubu Seniora, Kowalanki oraz Klub Miniaturka. Swoje dzieła prezentowali także przedstawiciele warsztatów terapii zajęciowej w Fanisławicach. Czy wykonywanie ozdób świątecznych ma dobroczynny wpływ na rehabilitację?
Oczywiście, że ma dobroczynny wpływ. Nasze ozdoby wykonują podopieczni warsztatów w ramach terapii zajęciowej. Przy tym muszą mieć dużo cierpliwości, wytrwałości.
Co można kupić na waszym stoisku dzisiaj?
Na naszym stoisku można kupić dużo ozdób choinkowych. Choineczki mamy z piórek, wianuszki, szyszek, które tam zbieramy, z żołędzi choineczki, świeczniki, no bardzo dużo rzeczy, które oni robili nam na warsztatach. No
A co najtrudniej jest zrobić?
co najtrudniej, a wszystko dla nich jest najtrudniej, bo to są osoby niepełnosprawne.
No ale które mają rączki sprawne, to dużo pomagają, cierpliwości, no. I są bardzo, jak to można tam, zadowoleni z tego. Oni czekają na to, żeby mieli coś do roboty. Szybko im czas leci. No cóż mogę jeszcze tutaj dodać.
A na co przeznaczacie pieniądze, które zbierzecie na kiermaszu?
No te pieniądze będą przeznaczone znów na warsztat, żeby im kupić inne rzeczy na święta wielkanocne, na jakieś festyny letnie różne. Także to pójdzie wszystko na warsztaty.
O tym, że pomysł zorganizowania kiermaszu ozdób świątecznych był trafiony w dziesiątkę, mówiła wiceprzewodnicząca Rady Gminy Sitkówka-Nowiny Zofia Duchniak. Czy warto organizować tego typu kiermasze? Jeśli tak, to dlaczego?
Powiem tak, na pewno warto, dlatego że chociażby dziś mamy tego przykład, że cieszą się, dużo jest kupujących, dużo było. Pierwszy rzut to był przy rozstawianiu, jak Państwo rozstawiali swoje ekspozycje, wystawiali swoje prace i widać zainteresowanie, widać, wprowadza nas to jako mieszkańców w taką aurę świąteczną, powiedziałabym. Ten nastrój czujemy już, oddech świąt na plecach, to jest też takim ważnym akcentem. Poza tym jest też szczytny cel, z czego się cieszymy, bo na przykład jeżeli chodzi o eksponaty, które są z ośrodka terapii zajęciowej, to wiemy, że dla tych dzieci każdy grosz jest na wagę złota i to jest też między innymi ten szczytny cel, na który warto zapłacić za jakąś ozdobę.